Kiedy miałam 21 lat, studiowałam w Hiszpanii socjologię, a w weekendy pracowałam w barze z szotami, żeby na to zarobić. To była szkoła życia.
Kiedy miałem 20 lat, myślałem, że wszystko jest możliwe, że można góry przenosić, że nie ma żadnych ograniczeń. Dzisiaj już wiem, że wszystko jest możliwe, że można góry przenosić, tylko nie można dać sobie obciąć skrzydeł.
Kiedy miałam 21 lat, byłam studentką socjologii i wyjeżdżałam do Londynu i pracowałam tam na czarno. Moja pierwsza praca to było czyszczenie kibli, ale później awansowałam i robiłam kanapki i miałam okazję zrobić kanapkę gitarzyście Lenny Kravitza. Spotkałam też Toma Hanksa i Micka Jaggera.
Kiedy miałam 20 lat, chyba siedziałam i uczyłam się do egzaminu z literatury staropolskiej i w życiu bym nie pomyślała, że kilkanaście lat później będę też dużo czytać, ale ustawy i rozporządzenia.
21 lat to w moim wypadku 81 rok. Byłem studentem. Bawiłem się, czytałem książki i brałem udział w tym, co się wtedy działo. A działo się w polityce bardzo dużo. Do dziś to mnie związało z polityką. Wtedy podejmowałem najważniejsze decyzje.